Cześć, witam serdecznie w tej serii i w tym odcinku chciałem pokazać, gdzie zdobyć latarnię pomyślności. To jest przedmiot potrzebny do tego, aby mieć trofeum, przedmiot potrzebny do tego, aby mieć platynę. A można to pominąć po prostu tu, w tej znienawidzonej przez wielu graczy krainie, w, w Królestwie Pagody. Musimy pokonać dziewięciu tych panów z lampami. Oni tu się pojawiają na, przeważnie na każdym z pięter, którymi wędrujemy. O, to są właśnie te sytuacje, kiedy y, gracze przeklinają. O, chodzą sobie, nie są zbyt skomplikowani, jeżeli chodzi o walkę, ale potrafią cię na przykład zrzucić na dół, potrafią cię y, podnieść i właśnie wyrzucić poza i tym samym musisz iść od nowa, bo albo giniesz, albo spadasz na niższe piętro i trzeba to wszystko jeszcze raz robić. Ja tutaj w filmie pokazałem, gdzieś jednego zgubiłem, ośmiu, ale jest ich dziewięciu. Powtórzę to jeszcze raz. Trzeba pokonać dziewięciu, żeby dostać latarnię, latarnię pomyślności. Czasami, tak jak w tym przypadku, znikają na chwilę. Wydaje ci się, że go pokonałeś i to żeby była pewność, trzeba zobaczyć, czy dostaliśmy wolę za takiego przeciwnika. Bo jeżeli nie dostaliśmy woli, to na chwilę tylko zniknął i za chwilę się gdzieś z boku pojawi, także trzeba go jakby do końca pokonać, dopiero jak pojawi się doświadczenie za takiego przeciwnika. Przy dziewiątym tutaj wrogu akurat, to już tylko tak powiem, jak gdybym gdzieś tam nie zdążył, zwolniłem nawet tempo, bo jednocześnie jak pokonałem dziewiątego, to jednocześnie ja sam zginąłem i ta latarnia pomyślności pojawia się na takie milisekundy, więc musiałem zwolnić film, żeby też pokazać, że faktycznie ona tam wypada. Zresztą potem w ekwipunku też pokażę. W każdym razie, jak widzicie tutaj, yy, cały czas szukam tych dziewięciu i kluczem jest też to, że jeżeli pójdziecie i zawalczycie z kapitanem, on jest tutaj niedaleko, boss, pokonacie go, to ich już tutaj nie będzie. I wtedy trzeba iść od nowa jakby grę, żeby zdobyć tą latarnię pomyślności. A tak, no to jest w sumie moje pierwsze przejście gry i, i właściwie ona już będzie zdobyta i będę ją miał. Tylko tak jak mówię, pamiętajcie, że jest ich dziewięciu. Jest ich dziewięciu i jak już jednego pokonacie, to on już się nie pojawi. Więc nawet jeżeli wy zginiecie. W tej królestwie, w tym Królestwie Pagody, tu w tym miejscu, no przez to, że po pierwsze ci z lampami zabierają nam połowę zdrowia, po drugie są takie kładki, które e, trudno czasami przebiec, bo się zrzuca na dół, to jest bardzo irytujące, no ale dużo cierpliwości i, i będzie ok. Gdzieś wyczytałem, że jak się pagoda szybciej, to po, po prawej szybciej obraca, to to oni się pojawiają. I tu w tym momencie jest dziewiąty i w tym momencie zwalniam tempo, żeby pokazać, że uderzenie, ja mam też już mało zdrowia, pojawia się na chwilę pagoda, ale dostaję, bo tu z boku jest przeciwnik. Dostaję i w tym momencie padam. Z boku jest latarnia, nie wiem, czy ja powiedziałem pagoda. Z boku jest latarnia pomyślności, właśnie wypadła. Ja ginę, ale tym samym zdobywam, mimo wszystko, że zginąłem, zdobywam latarnię pomyślności i e, dzięki temu mam nadzieję, że to trofeum uda się zdobyć. Tutaj jestem właśnie w kapliczce tuż przed bossem, bo zamiast zanim pójdziemy bić się z bossem, warto wrócić, pokonać tych dziewięciu. E, a tu jeszcze chciałem tylko szybko sprawdzić, czy faktycznie ją otrzymałem. I jest latarnia pomyślności zdobyta. Także dziewięciu, pamiętajcie, że dziewięciu trzeba pokonać. Znaleźć i pokonać to nie jest trudne, żeby ich znaleźć, ale trudne jest tam przetrwać w ogóle i mm, nie zdenerwować się za bardzo. Tyle. Mam nadzieję, że komuś film się przyda.